Rozpoczyna się kolejny błogi dzień na wsi. Dziewczyny korzystają z dobrodziejstw natury, bardzo dobrze się tutaj czują, ale dzisiejszy dzień przyniesie mnóstwo nowych atrakcji. Ach, powiem Ci, że zazdroszczę, że mogłaś mieszkać w tak cudownej okolicy. Na szczęście mam tutaj jeszcze dziadków, do których będę mogła zawsze przyjeżdżać, a Ty oczywiście ze mną, jeśli tylko będziesz chciała. No jasne, dzięki temu będziemy mogły spędzać więcej czasu razem. Oho, ciekawe, czy dziewczyny ucieszą się z nowych wieści. A może najpierw powiem dziadkom, żeby nie szykowali obiadu. Szykuje się bardzo atrakcyjny dzień. Możemy dzisiaj wrócić do naszego domu. Kochani, mam dla was nowe wieści. Mam nadzieję, że to nic strasznego. Ja już się zaczynam bać tych wszystkich twoich wieści. To na szczęście w końcu coś dobrego. Dzwonił policjant, zamknęli postępowanie. Wszystkie osoby odpowiedzialne za włamanie zostały zatrzymane. Och, jak się cieszę, kochanie, odetchnęłam z ulgą. Czy to oznacza, że będziecie już wracać do siebie? Kochanie, daj im żyć własnym życiem i budować je na nowo. Tak, to oznacza, że będziemy mogli dzisiaj wrócić do swojego domu. Tak się cieszę, kochanie. Idź powiedz dziewczynom. No, mało tego, szykują się zakupy. Musimy przecież kupić wszystko, co nam brakuje. Wow, świetnie! Dziewczyny, koniec błogiego leniuchowania. Ubieramy się, jedziemy na miasto. Jak to na miasto, tato? Ja też mogę jechać z wami? No jasne, pomożesz nam wybrać nowy telewizor. Czy to oznacza, że możemy już wracać do domu? Wow, wszystko się wyjaśniło? Tak, dzwonił pan policjant, wszyscy zostali zatrzymani. Koniec nerwów, koniec stresu, koniec przesłuchań. Bardzo się cieszę, tato, możemy odetchnąć z ulgą. Czy to oznacza, że Ania zostanie w więzieniu? Ania najprawdopodobniej będzie miała dozór kuratora sądowego, ale będzie na wolności. Ciekawe, czy ta sytuacja da jej do myślenia. Mam tylko nadzieję, że nie będą nam teraz przez to dokuczać. Nie myślmy o tym. Zresztą mamy siebie, jakoś sobie poradzimy. Masz rację, nie ma co przejmować się na zapas. To co, dziewczyny, gotowe? Ruszamy do galerii. Tak! Zapraszam, młoda damo. Słucham, o co chodzi? Jest pani warunkowo zwolniona z aresztu. Czeka na panią sprawa, w sądzie dostanie pani wezwanie. Proszę stawić się w odpowiednim terminie do odpowiedniej jednostki. Czy to oznacza, że jestem już wolna?
Wolna to dużo powiedziane. Proszę czekać na pismo z sądu. Oczywiście mam nadzieję, że ten areszt dał pani do myślenia i nie będzie pani powtarzać takich głupot. Oczywiście, panie władzo. Dziękuję. Nikt po mnie nie przyjechał? Nawet moja mama? Dzwoniłem do pani mamy. Za moment powinna tutaj być. Myślałam, że wszyscy spisali mnie na straty. Zapraszam, młoda damo. Cześć, mamo. Cieszę się, że jesteś. Nie ciesz się, nie ciesz, moja droga. Tato czeka na ciebie w domu. Oj, nie chcesz przeżyć tej rozmowy. Mamo, ale ja już odpokutowałam swoje czyny. Siedziałam w areszcie. Czeka cię jeszcze sprawa w sądzie, więc się nie ciesz za szybko. Czyli jeszcze coś mi grozi? Oczywiście, że tak, ale oczywiście grozi nam wielka kara pieniężna, którą ty będziesz musiała odpracować. Będę musiała iść do pracy? A skąd masz zamiar wziąć pieniądze na spłatę tego wszystkiego, co zostało ukradzione, co? O Boże! Pan Bóg ci tutaj nic nie pomoże. Maszerujemy do domu. No dobra, dziewczyny, zapraszam na podbój galerii handlowej. Tato, a będziemy mogły podejść tylko do naszego ulubionego sklepu odzieżowego? No jasne, ja pójdę zobaczyć do sklepu z elektroniką, a potem ewentualnie spotkamy się na drugim piętrze i sobie coś zjemy. Co wy na to? Jasne, jestem już bardzo głodna. Kuba ma jeszcze do nas dojechać. W sumie to powinien już tutaj być. Już jest za 20 trzynasta. O, siemanko wszystkim! Właśnie jest nasza zguba. O tobie mowa. Cześć, synku, co tam? Słyszałem już wszystkie newsy. Bardzo się cieszę, że możemy wrócić do domu. Tak, na szczęście wszystko się udało. Dobra, no to mam pomysł. Dziewczyny, idźcie sobie zobaczyć swoje fatałaszki, a ja pójdę z Kubą wybrać nowy telewizor. Spoko, podoba mi się ta opcja. Chodź, tato, ale obawiam się, że nie dostaniemy nic stacjonarnie. Teraz były duże wyprzedaże. Ups, faktycznie. Widzę same małe sprzęty. Tutaj też nic nie ma. Znam tą dziewczynę, która tutaj pracuje. Zagadam z nią, żeby ściągnęła nam coś na szybko. Poczekaj. O, hej Kuba, miło was widzieć. Dzień dobry. Cześć, słuchaj, potrzebujemy kupić nowy telewizor, ale widzę, że nie macie nic na miejscu. Niestety, wyprzedaże wszystko wymiotły. Potrzebowalibyśmy jakiegoś 60-calowego, takiego, żeby można go było powiesić na ścianę. No wiesz, z tymi wszystkimi bajerami, z możliwością podłączenia do internetu. Dobra, synek, nie rozpędzaj się, bo mi kasy nie starczy. Spokojnie, załatwię wam jeszcze fajny kod rabatowy.
Mogłabyś jeszcze załatwić, żeby najlepiej przyjechał do nas jutro? Jest jeszcze dosyć wcześnie, myślę, że powinno się udać. Chodź, złożymy zamówienie. No, synku, nie wiedziałem, że masz już tutaj takie znajomości. Tato, jeszcze wielu rzeczy o mnie nie wiesz. Za jakieś pół godziny powinien wrócić tata do domu. Myślę, że zdajesz sobie sprawę z tego, że czeka cię bardzo poważna rozmowa. Wiem, mamo. Bardzo żałuję tego, co się stało. Już nigdy więcej nie popełnię takiego błędu. Samo żałowanie tutaj nic nie da. Czeka nas jeszcze masa wyjaśniania całej tej sytuacji. Szkoda gadać. Mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że do tego czasu zero komputera, konsoli i telefonu. Dobrze, mamo, a czy mogłabym tylko na chwilę wziąć telefon i napisać do Majki? Zwariowałaś? Chcesz jeszcze bardziej dobijać tą dziewczynę? Dopiero teraz zacznę sobie układać nowe życie. Nie ma mowy. Mamo, ale ja chciałabym ją przeprosić. Stać cię na przeprosiny? To zmienia postać rzeczy. Poczekaj chwilę. Proszę, zadzwoń, ale przy mnie. Może powinnam umówić się z nimi na spotkanie, również z Anką. Nie wiem, jak chcesz to rozwiązać, ale na pewno sama nigdzie nie pojedziesz. Może spróbuję, może chciałyby do nas przyjechać. Dobrze, zobacz, czy w ogóle odbierze telefon. Poczta głosowa, może się nagram. Halo, halo Majka, przepraszam, że dzwonię. Wiem, że pewnie jesteś zdenerwowana, ale musimy się koniecznie spotkać. Musimy porozmawiać. Dobrze, oddaj mi ten telefon. Jak tylko Majka odsłucha wiadomość i oddzwoni, to przyjdę ci o tym powiedzieć. Super, dzięki! Bardzo dziękujemy, cieszymy się, że się udało. Bardzo proszę, zapraszamy częściej, pa! No i super, załatwione. Zobaczymy, gdzie są dziewczyny. Ej, ktoś mi się nagrał na pocztę głosową. No to odsłuchaj, szybko. To Ania! Żartujesz? A ona nie siedzi w celi? Jakim cudem ma dostęp do telefonu? Może wyszła warunkowo, mówi, że chce się ze mną spotkać. Majka, nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja też nie wiem, ale mówiła bardzo smutnym głosem. Może powinniśmy się z nią zobaczyć. Nie wiem, zapytaj się Kuby. O, są dziewczyny! Co one mają takie przerażone miny? Hej, dziewczyny, co się stało? Ania dzwoniła.
Mówiła, że chce się z nami spotkać. Jeszcze jej mało problemów? Zwariowała? Może właśnie powinniśmy dać jej szansę. Powinnam do niej oddzwonić? Nie wiem, spróbujmy, ale Kuba, musisz być przy nas. No dobra, dajmy jej szansę, zobaczymy, co ma do powiedzenia. Oddzwoń do niej i umów się z nią na 17. Trochę się boję. Ja trochę też. Może znowu chce nas zmieszać z błotem. Nie pozwolę na to, dziewczyny. Nikt nie spodziewał się dzisiaj telefonu od Ani. Jeszcze nie wiedzą, że wyszła warunkowo i czeka ją sprawa w sądzie. Może chciałaby wyjaśnić całą tą sytuację? Może chciałaby przeprosić? Teraz już wie, że została ze wszystkim sama. Straciła przyjaciółkę, wszyscy się od niej odwracają. Zamiast zyskać nowych przyjaciół, którzy razem z nią chcieliby, aby Majka cierpiała, to wszyscy się od niej odwrócili za to, co zrobiła. Jesteście ciekawi, jak dalej potoczy się ta sytuacja? Czy może dziewczyny się pogodzą? Koniecznie zobaczcie, co będzie się działo w następnym odcinku.